Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Filipowie dziękuję za nominację Ośrodkowi Kultury Gminy Suwałki. Przyjmujemy wyzwanie do akcji Lokomotywa dla Kubusia. Maria Konopnicka Dzieci na wsi i w mieście O jak błogo, jak wesoło Kiedy przyjdzie wiosny pora Bujać w polach, bujać w łąkach Od poranku do wieczora Na co spojrzysz, wszystko bawi Tu kukułka, w lesie kuka tu zapada sznur żurawi, tu swych jajek czajka szuka. Na co spojrzysz, wszystko cieszy, tu jagoda się dojrzewa, tu wśród rzeńców raźnej rzeszy przygodnica głośno śpiewa. Pierść nadychać się nie może balsamiczną świeżą wonią, różą kwitnie liczko chorze malowane słonka dłonią. Ale w miastach, w izbach ciasnych Tysiąc biednych, słabych dzieci nie ogląda nigdy słońca, nigdy zorza im nie świeci. Nie zaznają one wiosny, szumu lasów, kwiecia woni. Wzrok ich smętny i żałosny za skowronkiem nie pogoni. Nie wyciągnął się ramiona, oko blaskiem nie zaświeci do tej naszej ziemi ślicznej. Co jest matką wszystkich dzieci? Weźmy na wieś, mamo droga, Weźmy jedno, drogi tato, Niech środka się Boga Cieszy słońcem, choć przez lato.